Jowisz, największa planeta Układu Słonecznego, umiejscowiona około pięć razy dalej niż Ziemia od Słońca. Czas, który potrzebny jest światłu, żeby przebyć drogę od naszej gwiazdy do tej olbrzymiej planety, to blisko czterdzieści trzy minuty. Żeby to samo światło po odbiciu od Jowisza przedostało się do nas, będzie potrzebowało od trzydziestu pięciu minut, jeżeli jesteśmy najbliżej, lub maksymalnie pięćdziesiąt dwie minuty, jeżeli jesteśmy najdalej od Jowisza. To i tak mało, porównując ten czas do czasu potrzebnego na przebycie światła od Słońca do Plutona, czyli małej planety karłowatej oddalonej prawie czterdzieści razy odległość Ziemia-Słońce. Czas, który jest potrzebny na przebycie światła takiego dystansu, wynosi aż pięć i pół godziny. Tyle samo, mniej więcej to samo światło wraca na Ziemię. Cały proces zajmuje około jedenastu godzin. Odległości i czas mogą wydawać się duże, nawet w naszym Układzie Słonecznym, ale to lepiej dla nas, dokładniej dla eksperymentu, o którym dzisiaj wam opowiem, czyli co się stanie, gdy podróżujący z prędkością światła zapali latarkę. Na początku będziemy potrzebować jakiegoś kosmicznego pojazdu, który pozwoli nam na komfortowy lot z tak dużymi prędkościami. Przydadzą się też jakieś panele słoneczne, żeby móc mieć stale zapalone żarówki z przodu naszego pojazdu. I jakiś silnik do uzyskania odpowiedniej prędkości. Lub nawet nie. W tym momencie powiedzmy, że kiedy tylko wsiądziemy do takiego pojazdu, od razu uzyskuje on prędkość c w próżni, czyli dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć milionów siedemset dziewięćdziesiąt dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt osiem metrów na sekundę. Pomijamy na ten moment również to, że całość łącznie z nami rozleciałaby się w ułamku sekundy z racji na panujące przeciążenia. Wszystko gotowe, zapasy tlenu są, ilość czasu ograniczona, ale wystarczająca. Wsiadamy i odpalamy. Co się dzieje? Nic się nie dzieje. Nie jest to na ten moment możliwe, za sprawą jednego człowieka. Tym człowiekiem jest Albert Einstein i jego wzór E równa się mc kwadrat. Gdybyśmy tylko to zrobili przed tysiąc dziewięćset piątym rokiem, wiedzielibyśmy, co by się stało. A tak na ten moment wyszłoby, że podczas osiągnięcia takiej prędkości energia, którą trzeba byłoby użyć, byłaby lub zbliżałaby się do nieskończoności. To co teraz? To koniec? Można się rozejść? No nie, bo jest kilka sposobów, żeby oszacować, co może się wydarzyć, ale po kolei. Jak już wspomniałem, prędkość światła w próżni wynosi dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć milionów siedemset dziewięćdziesiąt dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt osiem metrów na sekundę. Mała ciekawostka, koordynaty piramid w Gizie są położone na szerokości geograficznej zbliżonej do liczb występujących w prędkości światła. Wracając, prędkość jest zawsze względem czegoś. Można przeprowadzić mały eksperyment myślowy. Stworzę wszechświat, w którym nic nie ma oprócz pojazdu. Ten pojazd na początku ma wartości związane z prędkością równe zero. Tylko już tutaj widać pewien problem. Względem czego ten pojazd ma taką prędkość. Na chwilę to pomijając, gdyby miał nieskończoną ilość paliwa i czasu, a paliwo natychmiastowo po wykonaniu swego zadania znikałoby, to nawet gdyby ów pojazd osiągnął prędkość światła, to obserwator będący wewnątrz nie wiedziałby o tym. Tak samo w momencie, gdyby stworzyć pusty wszechświat, a w nim dać dwóch obserwatorów. Jeżeli obserwator A zacząłby się poruszać, to dla obserwatora B obserwator A zaczyna się poruszać, czyli brak rewelacji. Natomiast dla obserwatora A to obserwator B zacząłby się poruszać.
Gdyby obaj obserwatorzy na początku byli nieruchomi, a potem jednemu z nich nadalibyśmy jakąś prędkość, to żaden z nich nie mógłby określić, który z nich się porusza, bo dla każdego z nich obserwator, którego widzą, się dla niego porusza. I teraz wracając, jak już wiadomo, że nie jest możliwe poruszenie się dowolnego obiektu, który ma masę z prędkością światła, a przynajmniej na ten moment nie jest to możliwe, i też wiemy, że ruch odbywa się względem czegoś, to co w momencie, gdy taki pojazd będzie zbliżał się do prędkości światła? To znaczy, że będzie miał dużo dziewiątek po przecinku. Tutaj zaczyna robić się dosyć ciekawie. Na samym początku pierwszą rzeczą jest to, że obserwator poruszający się z taką prędkością właściwie nie zauważy żadnej różnicy, czyli mógłby się wcale nie poruszać, a widziałby dokładnie to samo. To znaczy w momencie zapalenia przednich świateł zapalą się, a gdyby przed nim poruszała się ściana z taką samą prędkością, to światło padałoby tak samo jak zawsze, czyli w momencie, gdy kolor świateł jest biały, to na ścianie widziałby białe, niezmienione światło. Znaczną różnicę taki obserwator zauważyłby, gdyby patrzył na to, co się dzieje dookoła niego. Na przykład w momencie obserwacji innych poruszających się obiektów zauważyłby znaczny spadek upływania u nich czasu. To znaczy, kiedy jakiś człowiek poruszałby się ze stałą prędkością pięć kilometrów na godzinę, to dla obserwatora prędkości c ten człowiek poruszałby się nienaturalnie powoli. Kolejną różnicą byłyby rozmiary widzianych obiektów. Każdy z nich zacząłby się kurczyć, dodatkowo pole widzenia zwężyłoby się do małego okręgu. Taki obserwator, patrząc do przodu, mógłby zobaczyć, co się dzieje z tyłu niego oraz wszystko zmieniałoby kolory. Obiekty z przodu byłyby bardziej niebieskie, a te, które są za nim, zmieniałyby kolor na bardziej czerwony. Tak więc podsumowując, dla obserwatora, który porusza się z prędkością światła, nie następują zmiany dotyczące światła emitowanego przez jego reflektory. Jedynie wszystko dookoła zaczyna się zniekształcać. Teraz przyszła pora na obserwatora patrzącego na to wszystko z poziomu nieporuszającego się obiektu, a przynajmniej względnie nieporuszającego się obiektu, przykładowo względem Słońca. Taki obserwator w momencie patrzenia na cały pojazd zauważyłby ciekawe zjawiska. W zależności czy pojazd zbliżałby się do takiego obserwatora, czy oddalał, to widziałby inny kolor światła świecącego z reflektorów. Gdy taki pojazd zbliżałby się do nieruchomego obserwatora, ten widziałby kolor światła niebieskiego, a w momencie oddalania się tego pojazdu, gdyby z tyłu też zapalić żarówkę, to nieruchomy obserwator widziałby światło o kolorze czerwonym. Dzieje się to z powodu efektu Dopplera. Taki efekt łatwo zauważyć przy jadącej karetce z włączonymi sygnałami dźwiękowymi. Kiedy karetka zbliża się do nas, to dźwięk jest bardziej zwarty i skupiony w jednym punkcie, a kiedy zaczyna się oddalać, to dźwięk zaczyna się wydłużać. Tak samo jest ze światłem, tylko że akurat w tym przypadku to to przesunięcie następuje na widmie światła. Światło niebieskie ma falę o mniejszej częstotliwości niż światło czerwone. Ten efekt wykorzystuje się również przy obserwacji wszechświata. Można zaobserwować w ten sposób rozszerzanie się wszechświata. A co w takim razie z resztą pojazdu? Czy zostanie nienaruszony i będzie się tylko poruszał z dużą prędkością? Oczywiście, że nie. Taki pojazd kosmiczny zmniejszyłby się do bardzo cienkiej warstwy, dodatkowo sam pojazd sprawiałby, że byłby blisko zamrożenia światła w reflektorach. Nie ze względu na to, że rzeczywiście zamroziłby światło, tylko dlatego, że w czasie poruszania się z taką prędkością sam pojazd prawie dogoniałby emitowane światło. A co jeszcze ciekawsze, poprzez to, że przed reflektorami światła gromadziłaby się energia, to to światło zamieniałoby się ze światła widzialnego w promieniowanie rentgenowskie, a z czasem w promieniowanie gamma. To w zależności od prędkości, z jaką porusza się pojazd.
Jeszcze tak samo jak w przypadku poruszenia się z prędkością światła, obserwator, który się nie porusza, zauważy, że zegar obserwatora poruszającego się z dużą prędkością zwolnił i teraz to obserwator poruszający się z prędkością bliską światła zachowuje się w nienaturalnie wolny sposób. Taki efekt nie jest tylko w przypadku dużych prędkości, działa przy każdej prędkości, tylko jego efekty są mniej widoczne. Czyli w momencie, gdy zaczniemy biec, to nasz czas zegara będzie się różnił od osoby, która się nie poruszała. Właściwie, jak widać, w zależności od tego, którym obserwatorem będziemy, to zauważymy różne efekty. Dla jednego reflektory będą emitować światło w normalny sposób, a drugi zauważy wiele zjawisk związane ze światłem. Teraz wracając do braku możliwości poruszania się obiektów z masą z prędkością światła, a przynajmniej na ten moment rozwoju technologicznego. Zawsze jest też możliwość utworzenia pojazdu bezmasowego. W jaki sposób można to wykonać, skoro wiadomo, że tylko cząstki bezmasowe mogą poruszać się z prędkością światła lub takie cząstki właściwie poruszają się tylko z taką prędkością? To znaczy, że nasz pojazd będzie bezmasowy, będzie zrobiony ze światła, obserwator też będzie ze światła. Jak teraz zadziała zapalona żarówka? Co będą widzieć obserwatorzy? Na początku powiem trochę o życiu fotonu. Załóżmy, że mamy urządzenie, które pozwala na poruszenie się natychmiastowo z prędkością światła w wybranym kierunku i zwrocie. Oraz to urządzenie pozwala też na natychmiastowe hamowanie lub też można ustalić po jakim czasie, albo też i gdzie mam się zatrzymać. Powiedzmy, że chcemy przedostać się z Galaktyki Mlecznej do Galaktyki Andromedy. Odległość do Galaktyki Andromedy od Ziemi wynosi blisko dwa miliony pięćset trzydzieści siedem tysięcy lat świetlnych, czyli bardzo dużo, a jak wiadomo, człowiek nie przeżyłby tak długiego lotu. Na rozwiązanie przychodzi prędkość światła. Weźmy nasze urządzenie, ustawmy koordynaty na Galaktykę Andromedy i wyruszamy. Czas podróży będzie jeden do jeden. Uwaga, start! Jak widać, podróż nie trwała dla nas wcale i nawet przeżyliśmy, czyli urządzenie działa. Ale jednak coś nie pasuje. Skoro prędkość światła jest skończona, to jakim sposobem podróż dla nas nie trwała nic? Tak działa dylatacja czasu. Nasz zegar się zatrzymał w przeciwieństwie do zegara, który płynął dla innych. Gdyby patrzeć na czas, który upłynął przykładowo na Ziemi, to tam upłynęło dwa miliony pięćset trzydzieści siedem tysięcy lat. Całkiem sporo. I teraz przechodząc do zapalonej żarówki. W tym przypadku, gdyby postawić bezmasową ścianę poruszającą się z takim samym kierunkiem i zwrotem co nasz świetlny pojazd, to nie zostałaby ona oświetlona. A może jednak by została. Tego niestety nie wiadomo, z taką prędkością dochodzi do dużej ilości paradoksów. Jednym z nich jest ten, o którym przed chwilą powiedziałem. Reszta zjawisk zostałaby natomiast taka sama, czyli w zależności od zwrotu poruszania się pojazdu światło zmieniałoby kolor albo na niebiesko, albo na czerwono. Dodatkowo w tym przypadku pojazd widziany z boku byłby całkowicie płaski. Przypuszcza się też, że światło prawdopodobnie zostało, można by powiedzieć, zamrożone w pojeździe i tylko kiedy pojazd przejeżdżałby przez obserwatora, byłby widoczny. Ale jak powiedziałem, tak naprawdę nie wiadomo, co by się stało. A jakie mogą być jeszcze problemy związane z poruszeniem się z prędkością światła lub ze zbliżaniem się do prędkości relatywistycznych? Problemem będzie potrzebna energia. Z racji na to, że czym bardziej będziemy zbliżać się do prędkości c, tym więcej energii będzie potrzebne. Właściwie będzie potrzeba nieskończonej ilości energii. Dodatkowo przy zbliżaniu się do takich prędkości bardzo łatwo będzie można tracić tą prędkość, nawet w próżni. Każdy napotkany pył będzie drastycznie hamował cały pojazd. Nawet atomy wodoru przemierzające pustkę wszechświata będą dużym problemem.
Podsumowując całe zebrane informacje i wiedzę z tego materiału. Nie wiadomo tak naprawdę, co by się stało, gdyby pojazd poruszał się z prędkością bliską światłu i zapalił światło. To, co powiedziałem, to tylko hipotezy, a tym bardziej nie wiadomo, co się stanie w momencie podróży z prędkością światła. Jest bardzo prawdopodobne, że nie znamy jeszcze zjawisk, które zachodzą przy takich prędkościach. A działanie przy takich prędkościach i sam wszechświat jeszcze nie raz nas zadziwią.